Dzień dobry, dziękuję wszystkim za życzenia świąteczne. Cieszę się, że mogę się z Państwem połączyć osobiście przy pomocy kamery i bardzo jestem wdzięczna nowoczesnej technologii za taką możliwość. Jest to świąteczny, szczególny czas. Te święta okazały się bardzo takimi świętami szczególnymi, wyjątkowymi z wielu powodów i okazuje się, że i życzenia powinny być chyba też dostosowane do obecnej sytuacji i wymagają szczególnych przemyśleń. Takie sobie też poczyniłam. Dlatego życzę wszystkim, aby zachowali swój rytm dnia, wyznaczali sobie cele na każdy dzień, wypełniali sobie czas rozwojem osobistym, czyli nauką radzenia sobie w trudnych chwilach, nie tracenia radości z życia i cierpliwego czekania na nowy czas, który przyniesie wiosna. Pozdrawiam, Ania Urban.